Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie pokażę Wam prosty trik, jak w kilka chwil poszerzyć Waszą klatkę piersiową, więc zapraszam do oglądania. Jeśli chcesz mieć pełną, piękną i przede wszystkim szeroką klatkę piersiową, te ćwiczenia są na pewno dla Ciebie. Natomiast mogą wykonywać je również kobiety, właściwie mogą wykonywać je wszyscy. Największy efekt wykonywania tego ćwiczenia będą miały osoby, które się garbią. Osoby, które się garbią, być może nawet po części wyprostuje Wasz kręgosłup. Osoby, które mają niepełne, wąskie klatki, osoby, które będą odczuwały dość dużą bolesność mięśniową podczas wykonywania tego ćwiczenia, które będą odczuwały spory dyskomfort. Ok, przed wykonaniem ćwiczeń najpierw stoję sobie przed lustrem, obniżam maksymalnie barki, rozkładam maksymalnie obojczyki, rozkładam maksymalnie swoją klatkę, tak aby przed oraz po wykonaniu ćwiczeń mieć realny punkt odniesienia. Ok, więc zaobserwowaliśmy sobie teraz, jak wygląda nasza klatka przed wykonaniem wszystkich ćwiczeń, natomiast teraz przejdziemy sobie do przerolowania pary najszerszych grzbietu, pary piersiowych mniejszych oraz pary zębatych. Ok, ustawiam się na najszerszym grzbietu, tak żeby go przerolować, czyli tą nogą się odpycham, natomiast tu kładę się na najszerszym ramię do przodu i ustawiamy luźno, nie spinamy tej dłoni. Ustawiamy się centralnie na najszerszym, więc dokręcamy się centralnie na boku, hop i jedziemy. Ok, zmiana, rolujemy najszerszy z drugiej strony. Gotowe, przechodzimy sobie do mięśni zębatych. Dobra, czas przerolować mięśnie zębate, które są tuż pod dołem pachowym. Na żebrach, pamiętajcie, to nie żebra Was bolą, tylko spięte mięśnie zębate. Kładziemy się na wałku i rolujemy, natomiast jeżeli to by było za trudne dla Was, to po prostu możecie się na nim położyć i zacząć od leżenia, a później, kiedy nabierzecie więcej wprawy, będziecie mogli się już odpychać.
Pamiętajcie, że nie leżymy tak jak przy najszerszym, tylko musimy dokręcić się na żebra, nie na mięsień piersiowy, ale też nie na mięsień najszerszy grzbietu, tylko na żebra. Hop i jedziemy. Ramię luźno. Wariant dla początkujących. Po prostu kładziemy się i rozluźniamy całą sylwetkę. Nie możemy się położyć na najszerszym, nie możemy się położyć na klatce. Musimy być w tej pozycji. Ok. Ok, czas na mobilizację piersiowego mniejszego. Dzisiaj pokażę Wam do tego dwie techniki przy użyciu tej oto specjalnej piłki. Pamiętajcie, że przykładamy ją do wyrostka kruczego łopatki. Wykonujemy okrężne ruchy, zachowajcie też proste plecy. Ok, czas rozciągnąć klatkę piersiową. Ja wykonam to przy użyciu TRX, natomiast Wy możecie to zamienić na dowolne ćwiczenie rozciągające klatkę piersiową. Czas sprawdzić efekt przed lustrem, natomiast ja życzę Wam udanej mobilizacji. Jeżeli filmy tego typu są dla Was pomocne, dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o subskrypcji. Na górze macie dzwoneczek, łapka w górę. Do zobaczenia w kolejny piątek. Pozdro!